No cześć i czołem. Słuchajcie, dostałem wczoraj wiadomość, żebym jednak się wstrzymał z kręceniem tego odcinka na temat tej mojej całej kolekcji płyt winylowych z Deep Purple. Nie wiem dlaczego, ale może nawet i dobrze. Yy, dlatego zrobiłem jeszcze porządeczek z płytkami. Się okazało, że znalazłem na literkę C polskie wydanie takiego zespołu ze stajni cztery A D, Cocteau Twins. Jest to płyta Treasure. Yy, I powiem Wam, że kiedyś po prostu mm, lubiałem posłuchać yy, audycji radiowych, yy, muzyka, muzycy, znaczy to była to romantycy muzyki rockowej, tak? Prowadzonej przez Tomka Beksińskiego. No i on puszczał taką właśnie ciekawą, słuchajcie, muzyczkę właśnie troszeczkę lżejszą, troszeczkę bardziej taką, można powiedzieć, stonowaną. Zobaczcie, jest to wydanie polskie przez Tom Press na licencji chyba, o, trzeba zobaczyć, nie doczytam się tutaj. No ale płyta, słuchajcie, kupiona jako nowa, tradycyjnie w księgarni muzycznej u nas w Wałbrzychu. Jest ze mną od samego początku. Zaraz zobaczymy, co tutaj na tej nalepce jest ciekawego. Taka nalepeczka, nagrania muzyczne, Warszawa. Ale coś mi tu nie pasuje. Jest nalepka universal music kropka p l. Przecież w latach dziewięćdziesiątych nie było nie, jeszcze internetu, tak mi się wydaje. No, musiałbym sobie to jednak przypomnieć, jak to było z tym Cocteau Twins. No dobra, mam ją jako nową. Polecam z czystym sumieniem. Tak, licencja to była taka wytwórnia cztery A D, cztery A D. Bardzo fajna, spokojna muzyka. No i dobra płyta. Treasure. Czyli co, nie będzie Deep Purple, ale za to wziąłem na warsztat, słuchajcie, literkę D i parę zespołów też mam i też wam po prostu może omówię. Nie wiem, czy znacie taki zespół jak Derek and the Dominos oraz y, płytę pod tytułem Layla. No oczywiście, słuchajcie, yy, przeszła do historii. Jeżeli nie znacie tej płyty, to koniecznie musicie się z nią zapoznać, ponieważ zobaczcie na te zdjęcia. Kto na tych zdjęciach w ogóle jest. Yy, przede wszystkim tak, przeczytajmy sobie skład, żebyście wiedzieli, o co tu chodzi. Derek and the Dominos. Gitara, wokal Eric Clapton. Yy, akustyczna gitara, organy Bobby Whitlock. Yy, perkusja Jim Gordon. Bas yy, Carl Radle oraz najważniejszy Na gitarze Duane Allman z zespołu The Allman Brothers Band. No powiem Wam, że co tu dużo mówić. Przepiękna utwory. Chłopaki to nagrywali, można powiedzieć, yy, w Stanach, tak, tą płytę. Do nich dołączył właśnie Duane Allman. No i tutaj jeszcze Wam pokażę, bo mam książkę z historią w ogóle Claptona. Troszeczkę się kiedyś czytałem właśnie, co oni tam wyprawiali podczas tej sesji. To sobie możecie tylko wyobrazić, że, że było ostro i grubo. To tyle Wam <laughs> powiem. Chłopaki jechali, jak to się mówi, w transie, można powiedzieć, wszystko narkotycznym. Wszystko zostało stworzone i ta muzyka, słuchajcie, została już, można powiedzieć, dopiero po latach doceniona. Bo jak została ta płyta wydana, to powiem Wam, że ona przeszła z takim troszeczkę yy, słabym echem. Dopiero po latach wszyscy padli na kolana przed nią. Także jeżeli chodzi o Claptona, no to polecam Wam jego autobiografię. Zobaczcie na spis treści: dorastanie, taki zespół The Yardbirds, później grał jako gitarzysta w zespole John Mayall, no i wiadomo, kultowy, kultowa grupa super, super grupa Cream. Później dostaje się właśnie do Blind Faith, też zaraz tą płytkę omówimy, oraz zakłada zespół Derek and the Dominos. No i później jeszcze tam była jakaś, jeszcze jedna kapelka była, ale już nie, nie pamiętam. Jak ktoś będzie pamiętał, to chętnie niech coś napisze w komentarzu. Ja wiem, jaka to kapela, ale zapomniałem. Bonnie, Bonnie coś tam, coś tam, ale naprawdę też dobra. Generalnie tak jak tłumaczę, co w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to co można powiedzieć stworzył Clapton, to zawsze się zmieniło w złoto. No i później jego solowa, można powiedzieć, kariera trwająca do dziś. Także ja Claptona na żywo nie widziałem, ale jeżeli miałbym taką możliwość, no to chętnie bym pojechał na koncercik. Także polecam Wam w ogóle czytanie literatury. Teraz tak, mam, niedawno sobie kupiłem wydanie na C D Blind Faith. To jest zmieniona okładka, ponieważ na oryginale była młoda dziewczynka rozebrana do naga, trzymająca samolot, no i ona została, można powiedzieć, ocenzurowana. I tak to, słuchajcie, wygląda. W tym składzie był jeszcze yy, perkusista Screamu, poczytajcie sobie, Blind Faith to samo, świetna, świetna kapela, na, na wokalu Steve Winwood, yy, też yy, wiel, wielka postać. Co tu dużo mówić, to jest, słuchajcie, to jest pewniak, Blind Faith to jest pewniak. Yy, tutaj jeszcze mam fajną rzecz, takie D V D z Ericiem Claptonem i Steve'em Winwoodem.
Reaktywowali się, można powiedzieć, to był dwutysięczny któryś rok. Zrobili taki koncercik w Madison Square Garden. Zagrali wszystko, co było razem stworzone przez nich. No i świetna, świetna też muzyka. I tyle wam powiem. Eric Clapton, Steve Winwood. Nie wiem, czy słyszeliście o takim projekcie jak Crossroads. No to Clapton w latach dwutysięcznych stworzył taki festiwal. To jest akurat nagranie z dwa tysiące dziesiątego roku. To jest akurat koncert na D V D. Świetny, świetny zespół, zespoły i tyle, no co wam będę mówił. Same, same sławy, łącznie z Z Z Top, Jeffem Beckiem. No ty, tylko, tylko słuchać i oglądać. Wspaniała muzyka, Eric Clapton, wielki bóg gitary. No wiadomo, Clapton, Jimi Hendrix, Jeff Beck, wielkie tuzy gitary i tyle. Także krótki odcinek. Tak jak tłumaczyłem, dostałem taką wiadomość, żeby jeszcze nie kręcić z Deep Purple. Podejrzewam, że co, że, że coś dostanę, no nie wiem. Że dostanę może jakąś płytkę. <laughs> Ale, ale jeszcze mam parę zespołów też na D. Także z Deep Purple się na razie wstrzymuję. I słuchajcie, to byłoby chyba na, na, na dzisiaj tyle. Nic więcej dodać, nic ująć. Jak znacie, to piszcie komentarze. Ja tam, słuchajcie, zawsze mi zależy na takich właśnie twórczych komentarzach, żebyście coś od siebie też napisali, że no, no wiadomo, o co chodzi, nie? Wasze spojrzenie na, na to, bo to wiadomo, słuchajcie, no to, to już przeszło do historii i tyle. No przecież każdy to może teraz sobie na YouTube puścić, posłuchać, zapoznać się. Czy coś jeszcze chciałbym dodać? No raczej chyba nie. Czytajcie też fajne książki. Dużo się można powiedzieć, yy, zainspirować, zwrócić jakąś yy, szczególną uwagę na jakiś, jakiś, powiedzmy, jakiś projekt muzyczny, w którym właśnie yy, Duane, na przykład Allman, yy, tak jak zapoznał Erika Claptona. No ciekawe, słuchajcie, rzeczy. Tu też jest nawiązanie właśnie do Jimiego Hendrixa. No i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Tradycyjnie pozdrawiam z gór z Wałbrzycha. No to cześć!